Na wydarzenia w telewizji Zabrze zaprasza Mateusz Ciesek.
Witam Państwa w poniedziałek 11 maja, a co dziś w programie? Niecodzienne wykonanie hymnu Europy zaprezentowała Orkiestra Dęta Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu. Zabrzanie pomagają Dawidowi. W maju mija 70 lat przedstawienia planu Schumana. Był to wstęp do europejskiej integracji, której zwieńczeniem stało się powstanie Unii Europejskiej. Z tej okazji Zabrze przygotowało dla swoich partnerów w Europie wyjątkowy prezent – niecodzienne wykonanie europejskiego hymnu Ody do radości w interpretacji Orkiestry Dętej Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu, a całość zarejestrowała kamera telewizji Zabrze.
9 maj, bardzo ważna data, data historyczna. To ten moment, w którym została podpisana deklaracja Schumana. Od 16 lat Polska wspólnie z wieloma krajami Europy może świętować wspólne uczestnictwo w Unii Europejskiej. Myślę, że dla nas to bardzo ważne. Przede wszystkim czujemy się bezpieczniejsi w naszym wspólnym europejskim domu. Podejmujemy wiele cennych inicjatyw z naszymi miastami partnerskimi, z naszymi krajami partnerskimi i myślę, że to umiejętne dzielenie się dobrymi praktykami. Ale przede wszystkim korzystamy też z możliwości rozbudowy infrastruktury. Korzystamy z ogromu środków unijnych, które umiejętnie pozyskujemy.
Pamiętamy przecież o dużych projektach, które realizowaliśmy dzięki tej wspólnocie w Zabrzu. To poprawa gospodarki wodno-ściekowej, to dbałość o dziedzictwo postindustrialne, to projekty ekologiczne, to wiele, wiele cennych projektów, które spowodowały, że wartość majątku gminy wzrosła o ponad 2 miliardy. Z tego miliard to środki bezzwrotne z Unii Europejskiej. Dzięki właśnie tym środkom mogliśmy realizować budowę wielu dróg, mogliśmy realizować budowę wielu inwestycji, które dla mieszkańców Zabrza są bardzo istotne. Dlatego dziś życzę wszystkim dużo radości z tego, że jesteśmy razem, bo oczywiście ponad inwestycje najważniejsze to, że możemy razem, wspólnie budować nasz europejski, bezpieczny dom. Życzę, byśmy szybko uporali się z pandemią i byśmy znów mogli się spotykać. Spotykać po to, by wymieniać się doświadczeniami, by wymieniać się dobrymi praktykami. Wszystkim mieszkańcom Starego Kontynentu życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Dużo, dużo pomyślności.
Ta relacja to apel o pomoc finansową i rzeczową dla niepełnosprawnego Dawida. Lista chorób jest długa, a opieka nad dorosłym mężczyzną bardzo ciężka. Wychowująca mężczyznę matka nie ma już siły ani tej fizycznej, ani psychicznej, ale cały czas ma nadzieję.
Ta relacja ma dwa cele. Po pierwsze, pomóc Dawidowi, i to jest najważniejsze. Po drugie, uświadomić nam, jak cierpieć mogą inni. I to całkiem niedaleko, w bloku za rogiem czy dwie ulice dalej. Dawid to 20-letni zabrzanin, uczeń szkoły podstawowej specjalnej nr 41 w Zabrzu. Mimo swojej niepełnosprawności zawsze uśmiechnięty i radosny, do momentu, gdy swoją obecność zamanifestowały inne choroby.
Dawid jest naszym uczniem od bodajże kilkunastu tutaj lat. Jest dzieckiem takim bardzo, był radosnym, uśmiechniętym, przede wszystkim dzieckiem mówiącym, które się komunikowało, z którym można było porozmawiać, które było bardzo pozytywnie też nastawionym do życia, bo niejednokrotnie tu każdy z nas usłyszał z jego strony jakiś komplement, miłe słowo. Był bardzo takim serdecznym, sympatycznym chłopakiem, pomimo tego, że jego stan fizyczny nie był najlepszy, bo on był dzieckiem porażonym czterokończynowym, dzieckiem, które poruszał się za pomocą wózka inwalidzkiego, więc miał utrudnione tam czynności takie ruchowe, ale mimo to naprawdę był bardzo pozytywnym chłopakiem i bardzo takim, który dawał taką codzienną radość i takie pozytywne odczucia. Natomiast w lutym nastąpił taki niefortunny moment, kiedy zaczęło się u dziecka, u chłopaka od wymiotów. Mama zgłosiła się tam do poradni, została odesłana, potem ponownie okazało się, że te wymioty się nasilają, więc wróciła tam, otrzymała skierowanie do szpitala, no i potem nastąpił ciąg takich niefortunnych wydarzeń, w wyniku którego nastąpiły komplikacje, że został wprowadzony w śpiączkę farmakologiczną, został z tej śpiączki wybudzony, natomiast się okazało, że pozostaje w stanie wegetatywnym po tej śpiączce, więc jakby z tego Dawida, który był kiedyś dzieckiem mówiącym, radosnym, uśmiechniętym, teraz otrzymaliśmy tutaj dziecko, które leży bezwiednie na łóżku, które cierpi z powodu odleżyn, które nie mówi, aczkolwiek wydaje się, że rozumie, ponieważ bardzo pozytywnie też reagował na słowa, że dzwoni do niego pani Magda, że go pani Magda wychowawczyni pozdrawia.
Dawida to mam 10 lat już ze mną jest. W tym roku miał skończyć szkołę, więc 10 lat byliśmy razem. I to był zawsze, to było dziecko, teraz już dorosły mężczyzna, bardzo otwarty, bardzo gadatliwy, bardzo potrzebujący kontaktu z drugim człowiekiem. Był zawsze zadowolony. Jeżeli miał inne nastroje niż radość, to to był ewentualnie smutek z jakiegoś powodu. Nigdy nie był zły, nie był wściekły. W szkole każdego znał, bo z tym porozmawiał, z tym porozmawiał. No a tutaj taka sytuacja, że ciężko mi sobie wyobrazić, że jest teraz w takim stanie. Natomiast w zeszłym tygodniu dzwoniłam do mamy i Jak się dowiedział, że dzwonię, to się rozpłakał i potem prosiłam, żeby dała mi go do telefonu. Co prawda on mówić jeszcze nie mówi, natomiast cały czas płakał, jak do niego mówiłam. Także mam nadzieję, że coś tam u niego rusza i może już, nie wiem, coś więcej rozumie niż było, nie? Może się budzi powoli.
Chciałbym, aby ta relacja dotyczyła pięknej wiosny i radości z niej wynikającej, ale życie rządzi się swoimi prawami. Dla mamy Dawida wiosną jest każdy miarowy oddech, każdy płacz, mrugnięcie czy grymas dorosłego dziecka. Sama płakać już nie potrafi, choć często zaczyna brakować jej po prostu sił.
Bo jak ja go odbierałam ze szpitala w poniedziałek, to on był w bezruchu. On był cały sztywny, no wiadomo, ma przykurcze, ma odleżynę taką dużą, że aż do samej kości ma powycinane to. Ale teraz rusza się głową, no wiadomo, nie rusza tą głową tak jak my, ale gdzieś tam delikatnie odwróci.
Płacz Dawida jest dla pani Moniki sygnałem, że dziecko, chociaż już dorosłe, domaga się kontaktu ze światem.
W takich momentach, kiedy ja wyłapuję, że on jest tutaj wśród nas, tak, to on właśnie kontaktuje i on płacze, bo teraz rozmawiam i on nie wie, z kim rozmawiam i właśnie też teraz płacze. I to jest właśnie taki płacz, taki uczuciowy, tak, że on rozumie coś.
Po takiej relacji łza może zakręcić się nawet w zdrowym oku, ale współczucie w tym wypadku lepiej przełożyć na wymierną pomoc.
Pieniądze, tak, no bo wiadomo, pieniądze są ważne, bo wszystko niestety kosztuje, wszystko trzeba zorganizować prywatnie. Teraz w tej sytuacji z koronawirusem, no to sytuacja jest dodatkowo utrudniona, tak? Ale chodzi też o pomoc taką rzeczową, tak, taką ludzką po prostu, żeby ktoś się zainteresował, mnie odciążył, jakaś opiekunka czy coś, bo no, nie ma tego. Ja jestem sama 24 godziny na dobę i ja jestem już tak zmęczona, że ja padam po prostu.
Jest potrzebna rehabilitacja, ponieważ Dawid ma porażenie mózgowe, to w ogóle ta rehabilitacja była potrzebna. A teraz, bo po tylu miesiącach, bo on 2 miesiące w sumie leżał, ma takie przykurcze, że tam rehabilitacja to jest podstawa i wydaje mi się, że głównie na to też są zbierane pieniądze. Mamie jeszcze jest ciężko rozeznać się co do sprzętu, no bo to jest początek. Dawid dopiero teraz w poniedziałek wrócił do domu. Wiadomo, że będzie karmiony przez sondę. Mama właśnie czeka na maszynę, tylko że przez koronawirusa tam w poprzednim tygodniu pielęgniarka nie mogła przyjść, bo tam też to mamę trzeba przeszkolić, jak to używać, więc mama go na razie tak karmi dojelitowo strzykawką. Tam na pewno już mama ma, tylko wypożyczone na razie łóżko ortopedyczne plus materac przeciwodleżynowy. I tak jak mówię, co do takiego sprzętu, o to jedyne wiem, że mama chciałaby zakupić wózek jakiś specjalistyczny, na którym Dawid mógłby być w takiej pozycji półsiedzącej.
Jeśli ktoś chciałby pomóc, może się dorzucić do zrzutki oczywiście. Podajemy namiary.
Wszelkie informacje dostępne są także w Szkole Podstawowej Specjalnej nr 41 w Zabrzu.
Kończymy dzisiejsze wydarzenia. Ja dziękuję Państwu za uwagę, życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.